Dzisiaj chciałem powiedzieć kilka słów o treningu mięśni brzucha. Wbrew powszechnej opinii nie trzeba ich trenować codziennie, nie trzeba zrobi, robić po tysiące skłonów. Żeby odsłonić kaloryfer, trzeba po prostu zrzucić tkankę tłuszczową. Jeżeli chodzi o sam trening mięśni brzucha, wystarczy go ćwiczyć na, wystarczy je ćwiczyć raz w tygodniu, osiem, góra dziesięć serii. Ja osobiście robię sześć serii raz w tygodniu na mięśnie brzucha i to mi wystarczy. Jeżeli jest to mięśnie prawidłowo napinane podczas tego treningu, po prostu nie ma potrzeby robić więcej. Poza tym mięśnie brzucha są zaangażowane w ćwiczeniach typu martwy ciąg, przysiad i wielu innych. Także zobaczycie za moment, jak trenuję ten brzuch. Będą to dwa proste ćwiczenia na dolne partie i na górne. I to tyle. To na razie, trzymajcie się.